3, 4.
Siema.
Hej! <laughs> Mamy dzisiaj 3 grudnia, a to oznacza, że muszę zjeść czekoladkę z kalendarza numer 3. Otwieramy Kapi. Jej, dostałam dzwoneczek.
Mogę.
Nie? No takie są. No, takie same jak wczoraj.
No.
Ale dobra. I właśnie fajna historia jest związana z tym kalendarzem, bo ja strasznie go chciałam i jakoś tak nie kupiłam go po prostu. I jak byliśmy chyba 30 czy 29 w Tesco, to chciałam go właśnie wziąć, ale nie było ceny obok kalendarza, a staliśmy już w kolejce i nie chciało mi się latać, szukać czytnika, więc po prostu go nie wzięłam. I właśnie przedwczoraj, pierwszego, wracałam z uczelni i myślałam, że Kacpra nie ma, a on mi otworzył drzwi i stał z tym kalendarzem w drzwiach jako niespodzianka. No, słodki chłopiec.
Najsłodszy.
Najsłodszy. No i dzisiaj mamy plany pójść na stary rynek, bo prezydent, znaczy to niekoniecznie musimy iść, jak on to będzie odpalać, bo prezydent o 17 miasta odpala choinkę, gwiazdki na choince i chciałam pójść zobaczyć, bo może będzie to ładnie wyglądać, znaczy na pewno będzie. Ale nie wiem, czy się wyrobimy, bo jest po 14, a ja dopiero zaczynam robić obiad. A o 18 jakoś umówiłam się z koleżanką, więc nie wiem, czy w końcu wyjdę z Kacprem, czy nie, bo musimy jeszcze zjeść. A dziś na obiad robię kotlety schabowe, więc chwilę mi to zajmie. A Kacper oczywiście mi nie pomoże, bo on rzekomo musi się uczyć. A co teraz robi? Przegląda śmieszne filmiki na Facebooku. Dziękuję bardzo.
Nie ma za co.
No, świetny chłopak, świetny. Ale przynajmniej kupił mi kalendarz. Oczywiście jest już po 17, a my nawet nie wyszliśmy z domu. Więc na pewno nie zdążymy na światełka zapalane przez prezydenta miasta. Ale może chociaż zobaczymy jakąś ładną choinkę. Ale wszystko przez to, że oczywiście ten leń się zasiedział. W ogóle miałam dzisiaj taki sen. Opowiedzieć ci?
Dawaj.
<laughs>
Już jest późno, więc najwyższy czas na opowieści senne.
Ale mamy dopiero za jakieś pół godziny tramwaj następny, więc...
Mhm.
No, śniło mi się, że nie wiem, to ogólnie były moje jakieś koleżanki z podstawówki i gimnazjum, bo byłyśmy razem w klasie, ale nie wiem, która była którą, bo każda z nich wyglądała jak te z Pretty Little Liars. I było coś takiego, że nie wiem, czy był jakiś bal, czy my po prostu ubierałyśmy się w jakieś sukienki, bo byłyśmy w takich balowych sukienkach i nagle znalazłyśmy się Na jakimś dachu jakiegoś budynku, ale to nie był taki wieżowiec, tylko to był jakiś taki budynek, nie wiem, taki pałac, czy jakiś hotel, czy coś, bo tam na dole był jakiś wielki trawnik, dookoła którego były jeszcze inne budynki. No i nagle na dach weszli jacyś ludzie, którzy właśnie byli przeciwko nam. To w ogóle była jakaś taka fabuła jak z Pretty Little Liars. <laughs> Nie wiem dlaczego, a nie wiem, wiem dlaczego. No i to była taka fabuła jak z Pretty Little Liars. No i oni chcieli nas ogólnie zrzucić z tego dachu, chcieli nas zabić. I nagle znikąd zaczęli się pojawiać jacyś policjanci, ochroniarze, jakieś inne babki i my myślałyśmy, że oni chcą nam pomóc. A co się okazało? Oni byli przeciwko nam. I po prostu stała grupka, nie wiem, tam z 50 osób było, na te 5 dziewczyn czy ileś.
Niewiarygodne.
I nie wiem jakim cudem, ale po prostu oni się wszyscy nagle na nas rzucili i my po prostu tak spokojnie ich łapałyśmy, zrzucałyśmy z tego dachu, oni sobie spadali. I ja znalazłam na ziemi noże, więc zaczęłam w nich rzucać tymi nożami i wyglądało to jak w takiej grze, że jak trafiłam na jednego na dole, to nie wiem, pokazywał się taki czarny obraz z takim pomarańczowym wybuchem i napisem boom czy coś takiego. Więc to było śmieszne. No i w końcu została jedna osoba, która najbardziej nas chciała zabić. I ja miałam jeszcze jeden nóż, więc wbiłam mu w ramię, a jedna, to była właśnie ta Hanna, <laughs> wzięła go i go zrzuciła, ale co się okazało, on przeżył, znaczy później się tak okazało, myślałyśmy, że on umarł, no i my później sobie poszłyśmy i siedziałyśmy właśnie w szkole i przez okno widziałyśmy, aha, bo my ogólnie nie wiedziałyśmy, czy będą chcieli nas wsadzić za to do więzienia, więc koleżanka z ławki poradziła, żeby po prostu płakać na lekcjach, żeby wszyscy myśleli, że jesteśmy takie biedne i w ogóle, że nie można nas wsadzić do więzienia, bo płaczemy. No i przez okno zobaczyłyśmy, że policja prowadzi tego gościa i on zaczął uciekać. I potem zaczęli w niego strzelać i samochód go przejechał, ale mimo to przeżył, bo widziałam, jak go prowadzili, ale później umarł. I nie wiem skąd to wiem, bo tego nie widziałam, po prostu moja głowa wiedziała, że on później umarł. I to był mój sen.
Pojebane.
<laughs> Ja mam tylko takie sny. Zawsze mówi, że musimy czekać na mnie, a tymczasem to on, jak zwykle, jest spóźniony. Weź, bo mam zimno. Boli. Boli. Wiecie, Kapi ma taki fetysz, następny fetysz. Już o dwóch fetyszach powiedziałam publicznie. Bo on lubi wkładać palce do ucha, ja nie wiem, co on z tym ma.
Twojego.
<laughs> Nie, ogólnie.
Do mojego nie potrzebuję.
Więc jak go kiedyś spotkacie, to uważajcie, bo wsadzi wam palce do ucha. Jesteśmy już na Starym Rynku. I są znowu takie jarmarki, jak tydzień temu byliśmy. Tylko że w innym miejscu teraz. I chyba jest ich więcej, nie?
No.
A tam lata dron.
UFO.
O, jest pięknie.
O, koziołki będą.
<laughs> Nie będą. Ja próbuję namówić Kapiego, żebyśmy pojechali na jarmarki do Berlina, ale średnio chce się zgodzić, bo boimy się czego?
Zamachu.
Zamachu. <laughs> Fajna.
Pianki.
Od 2 lat z rzędu mówię Kacprowi, że jeżeli teraz zrobimy sobie baby, to na następne święta akurat będziemy nosić takie <laughs> ciuszki. A on <laughs> się nie zgadza. Czemu się nie chcesz zgodzić, Kapi?
Nie wiem.
Nie chcesz mieć takich ładnych ciuszków?
<laughs> Ja mam ładne ciuchy.
<laughs> Hej, ale dla baby takie ciuszki.
No, uważaj, bo zaraz coś wejdzie.
No więc już poszliśmy sobie, jak widać, z tego całego jarmarku. Byliśmy tam dosłownie ile? 5 minut? Zrobiliśmy tylko kółko i zobaczyliśmy, co tam jest. I kupiliśmy sobie owoce w czekoladzie. A to pokażemy w domu. Zrobimy teścik.
To przyszedł czas, że będziemy próbować te owoce. 1, 2 albo 3.
A jak ponumerowałeś?
No właśnie.
<laughs> Co?
No właśnie, no. 1, 2 albo 3.
Ale że na raz?
Nie, no właśnie numer jaki wybierasz.
Ale no, wiesz, który jest który w ogóle?
Tak.
Dobra, to 2 najpierw. To jest kiwi.
Chyba tak.
Tak, bo...
Tak, o, czujesz zapach, no.
<laughs> Ja pierwsza?
No dawaj, no już miej coś z życia.
<laughs>
<laughs> Tylko nie zjedz całego, wiem, że dobre widzę po twarzy.
Fajne, bo kiwi jest kwaśne w środku, a czekoladka jest słodka. Tylko cieknie. <laughs> I do mnie nie zjedz wszystkiego. Dobra, nie?
No.
Dobra, następny.
Dobra, chuj.
Daj mi.
Idę po jakiś papier.
Dobra. Ale dobre. Nie, musisz zamienić jakoś inne cyferki dać, bo wiem, które jest po której stronie.
Nie wiesz.
No wiem. Bo wkładałam kiwi.
Nie. No i z tego.
1.
Yeah! To jest banan. Nie, ale to jest czubek. <laughs>
<laughs> Czemu?
No bo ja nie jem czubków banana. Tam są robaki. <laughs> Dawaj.
Myślałem, że z innego powodu.
Nie. <laughs> Jest normalnie, to dzieci oglądają. No, daj.
Mhm.
Dobre?
Możliwe, że teraz kogoś zaskoczę. Ale smakuje jak banan w czekoladzie.
O wow! No, pachnie nawet jak banan. <laughs> Dobra.
Mm.
Ale przyjemnie się je, bo jest miękki, więc ta czekolada nie odpada.
Nie.
No już!
Aha. No już!
O, no. Więc zostało najfajniejsze na koniec. Dam dararam! To jest jabłuszko w czekoladzie z cynamonem. Teraz jak w to się wgryźć. <laughs> Nie mogę.
O, udało się.
No ale skórka jeszcze.
Dobre?
No, ten jak zrobił gryza, <laughs> to wjechał do kuchni. Dobra.
Mm.
No więc to by było na tyle dzisiaj. My będziemy sobie zaraz jeszcze jeść. <laughs> No.
I oglądać KSW.
No, bo Popek dzisiaj walczy z kim?
To raczej Pudzian walczy. Z kim?
A. <laughs> Ja znam drugą wersję.
Z Popkiem.
Dobra, pa pa!